Witajcie drodzy widzowie, Kazan z tej strony, witam w kolejnym unboxingu na moim kanale. Tym razem odpoczniemy sobie troszeczkę od klimatów związanych z Chaos Space Marines i przyjrzymy się siostrom bitwy. Tutaj mamy kanoneskę. Z przodu widzimy tego niewielkiego pudełka, aczkolwiek dość grubego, tą postać. Ono jeszcze było zafoliowane wcześniej. Made in U K. A tutaj mamy z boku znowuż, troszkę z innej perspektywy zdjęcie, a z tyłu są pokazane opcje. Widzimy, że jest w czym wybierać. Mamy Inferno Pistol, to dość rzadki bit w ogóle we wszystkich kitach do Warhammera czterdzieści tysięcy. Plasma Pistol, Bolt Pistol, różne miecze, plecaki są w op-, różne opcje tych plecaków i nawet tego pancerza z przodu, cztery opcje główek. No fajnie, fajnie, jest w czym wybierać. Zanim przejdziemy do rzutu okiem na wypraski, pragnę podziękować mojemu koledze klubowemu Red Gobo za udostępnienie tego modelu, żebym mógł nagrać dla Was ten unboxing. No i tutaj co my tu mamy? Indomitable Heroine of the Orders Militant. No tak. Musi być jakiś tam opis, oczywiście. A no i tutaj jest legal dwanaście plus, od zera do trzech lat nieodpowiednia zawartość, drobne elementy. O, tu sobie cenę zapisałem, dziewięćdziesiąt siedem złotych na kartce była przyklejona. Tyle w strategii na chwilę obecną kosztuje ten model. Mm, tutaj mamy instrukcję i przyjrzyjmy się jej. Może na początku. Z przodu widzimy tą opcję z główką, która w tym malowaniu wygląda jak Samuel L. Jackson w wersji kobiecej. No tak, taki według mnie niefortunny dobór na okładkę, no bo właśnie kojarzy się z tą postacią, bardzo charakterystyczne rysy twarzy i wydaje mi się, że to nie jest <laughs> najlepszy wybór, ale spoko. Możemy oczywiście pomalować inaczej i będzie wyglądać inaczej. No i mamy instrukcję, pokazuje nam, gdzie nawet nakładać klej, gdzie są te połączenia, miejsca styku, opcja jeśli chodzi o przód figurki, tutaj opcje broni, plecaka samego, opcje główek, wszystko jest ponumerowane, opisane, no i są nawet statystyki do, do tej jednostki. Bardzo dobra instrukcja, tutaj absolutnie nie ma żadnych wątpliwości. Fajnie, fajnie. Fajnie, że są opcje opisane, nie? Bo to, które jest które, bo to nie zawsze jest takie oczywiste. O, widzimy tutaj, um, mamy Condemnor, Bolt Gun, no co, co to jest, tak? Póki nie mamy tego ładnie opisanego, no to można, można się pomylić po prostu. Dlatego tutaj fajnie, że każda opcja jest podpisana. Jeśli chodzi o sam model, to on przychodzi w takiej fajnej wytłoczce. Tutaj mamy jedną wypraskę na pięterku. Tutaj jest taki próg, żeby ona nie wpadła niżej i nie zgniotła tej drugiej. No i druga jest na dole, a na samym spodzie mamy podstawkę. Ona to jest podstaweczka trzydzieści dwa milimetry, taka jak do Space Marinesów.
No i przyjrzyjmy się wypraskom. Przejdźmy do konkretów, czyli do wyprasek. No tutaj widzimy na pierwszej wyprasce elementy do zbudowania no, głównie ciała tej kanoneski, czyli mamy tutaj przednią płytę pancerza, dwie są do wyboru. E, mamy tutaj pelerynę składającą się z dwóch elementów, no to jest taka jakby jej spódnica, habit, no coś takiego. Przedni element to sklejamy razem z tym. E, tutaj jeśli chodzi o szpary, no to troszeczkę tam trzeba doskrobać, ale nic strasznego, ja ten model sklejałem. E, jest, jest ok. To idzie na podstawkę, ona sobie na tym stoi. Plecak jeden, tu jest drugi z mieczem. Fajnie, bo jest miecz łańcuchowy w pochwie. To jest fajny taki bic. Tego się nie widzi. To jest chyba pierwszy model, który ma coś takiego od G W. Może się mylę, może gdzieś kiedyś coś takiego było, ale obecnie, jeśli chodzi o to, co, co sprzedaje G W, no to chyba, chyba nic takiego nie ma. Tutaj mamy taką pochodnię. Więc jakbyśmy chcieli robić konwersję <laughs> na model ze zniczem olimpijskim, no to proszę bardzo. Nie no, tutaj sobie oczywiście dowcipkuję. Widzimy, mamy takie połączenia kształtowe, wypustki i odpowiadające im otworki. Dzięki temu ten model się ładnie zbiega, nie ma problemów. No a druga część wypraski, no to tu widzimy jeszcze górę tego jej pancerza i, i, i co? No i broń. A tutaj jest jeszcze taka aureolka do jednej z opcji plecaka. No i jej uzbrojenie. Jest tutaj plasma pistol z taką lunetką, bolt pistol, jest ten Contemptor Bolt Gun, czy jak on się tam nazywa, Inferno Pistol, Bless Sword, Power Sword, jest w czym wybierać. No i mamy główki. I główki wyglądają tak. Tutaj mamy gołą główkę, rozpuszczone włosy, ale dość krótkie. Tutaj główka w kapturze i z takim cybernetycznym okiem. Jedna główka w hełmie. No i tutaj jest ta główka do nas tyłem, a la Samuel L. Jackson. Tutaj tak wygląda. Ale myślę, że przy innym malowaniu to by wyglądało już inaczej, nie budziłoby takich skojarzeń. Oczywiście wszelkie uzbrojenie jest bogato zdobione i no pasuje do tego modelu. Przejdźmy do podsumowania. Na początku tradycyjnie fakty cenowe. Za model na stronie Games Workshopu zapłacimy sto piętnaście złotych, a w sklepie Strategia Centrum Gier no, troszkę taniej, dziewięćdziesiąt siedem, więc no jest, jest różnica. Ale to i tak dużo. Jak za jeden model w Power Armorze, no ja wiem, że bohatera, ale mimo wszystko to jest to spora kwota. Należy jednak rozpatrzyć troszkę tą figurkę pod względem takim, że to nie jest tylko model, ale dodatkowy taki upgrade sprue dla reszty naszych sióstr bitwy. Bo no, my skleimy ją z dwoma opcjami, a to jeszcze mnóstwo zostaje uzbrojenia główek, które możemy wykorzystać do konwersji innych naszych modeli, więc to należy traktować bardziej jako model właśnie bohatera i upgrade sprue i wtedy no, wydaje mi się, że można mm, łatwiej przełknąć cenę tego modelu. Jeśli chodzi o sklejenie, wygląd, według mnie no nie ma tutaj, nie mam większych zastrzeżeń, jeśli chodzi o to pod tym względem, no tylko, tylko trochę mógłby być tańszy mimo wszystko. Dobra, napiszcie mi w komentarzach, co wy o nim sądzicie. Jeśli macie już ten model sklejaliście, malowaliście i chcecie się pochwalić swoimi efektami swoich prac, no to wrzućcie na grupę na Facebooku Kowale Kazana. No i oczywiście jak już jesteście na Facebooku, to śledźcie mój fanpage Kazan. Link znajduje się w opisie tego filmu. Oglądaliście unboxing na kanale Kazana. Pozdrawiam Was, cześć!